Przychodzi taki dzień, gdzie człowiek po tylu latach pracy idzie na emeryturę. Nie wiem, czy mówią zasłużoną, czy niezasłużoną, bo niektórzy mówią, może wiekowo ta emerytura mogłaby być, ale my się czujemy jeszcze młodzi, bo możemy jeszcze pracować. Ale taki czas następuje, Państwo podjęli decyzję o przejściu na emeryturę, dlatego no dzisiaj chcielibyśmy Państwu podziękować za wkład pracy, za zaangażowanie, za to, że byliście tu z nami, pracowaliście. A ostatnie dni nawet wskazywały na to, że jednak można pewne rzeczy przeciągnąć na korzyść, powiedzmy, nas wszystkich, żeby młodzi ludzie, którzy będą na waszych stanowiskach, żeby po prostu nauczyli się szybciej pewnych rzeczy i dlatego też Wam bardzo dziękuję. Ale w związku z przejściem Pani na emeryturę dniem 27 i zakończeniem pracy w Wydziale Inwestycji i Infrastruktury składam serdeczne podziękowanie za wieloletnią, pełną zaangażowania, sumienną, rzetelną pracę na rzecz administracji publicznej oraz mieszkańców naszej społeczności, wobec której administracja pełni rolę służebną. W swojej pracy dała się Pani poznać jako osoba pracowita, odpowiedzialna i życzliwa. Służyła Pani zawsze pomocą, dobrą radą, także ciepłym słowem. Z wyrazami pamięci życzę wiele zadowolenia płynącego z poczucia dobrze wypełnionej służby oraz spełnienia dalszych planów życiowych. Proszę również przyjąć życzenia szczęścia w życiu osobistym, wszelkiej pomyślności oraz tego, by czas emerytury był dla Pani czasem miłego wypoczynku i dalszej samorealizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Skromny jeszcze upominek
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
związany.
Dziękuję bardzo.
I tu jak będzie chwila czasu na to, żeby się zanurzyć w tej lekturze o dziejach powiatu, to
Na pewno mam zaległości, także dziękuję ślicznie.
Nie ukrywam, że podobna treść, ale tak samo życzę wiele zadowolenia z pracy byłej, płynącego z poczucia dobrze wypełnionej służby. Jeszcze raz dziękuję. Dziękujemy w imieniu nas wszystkich.
teraz będzie można się oddać w pełni pasji, śpiewaniu, tak?
A tu
Dłużej. I też taki upominek do poczytania.
już pożegnamy, żegnamy.
Jakie plany na emeryturze? Czym pani chce się zajmować?
Daję się Państwu.
No w tej chwili, prawdę powiedziawszy, nie zastanawiałam się, chcę odpocząć. Po prostu odpocząć, tak.
Odpocząć.
Mam zaległości w literaturze, książki, ogród. No i mam małą wnuczkę, którą też bardzo chętnie będę się zajmowała.
Mhm, dziękuję. A jakie pan ma plany?
Ja, żeby nie żartować, to powiem poważnie. Po prostu mam działkę, mam troje wnuków, którzy mówią: dziadek, nie będziesz się nudził.